Witam, witam was bardzo serdecznie z tej strony Dominik Games Poland. Witam was na kolejnym odcineczku z Hardcora. Dzisiaj w końcu przeniesiemy tutaj breeder villagerów. Zrobimy go tutaj, na tym wielkim polu. E, I mam pomysł, żeby tu było wielkie właśnie pole dla tych wieśniaków, którzy mieliby tu sobie uprawiać właśnie. A łóżka będą w tym miejscu. Więc my sobie tutaj ładnie zaraz najpierw pole ogarniemy. Zrobimy sobie najpierw farmę dla nich, a potem, a potem zobaczymy jeszcze. Ogarnąłem sobie motyczkę z fortunką, więc też jest super. Tu sobie to rozkopiemy, żeby tutaj właśnie padało światło. Myślę, że ten breeder będzie gdzieś dotąd. Czyli to jeszcze trzeba będzie skopać tutaj. Tak sobie myślę właśnie, żebyśmy sobie tutaj villager breeder większy zrobili, a tam to się zabuduje. I te łóżka stamtąd się tutaj też przerzuci. A potem w, w miarę upływu czasu też się zaszkli ten breeder. I też się ściany podmieni kiedyś, jak będziemy mieli już lepszy pomysł. Na razie zrobimy to tak tymczasowo w ten sposób. Rozkopię to sobie z wami, a potem na timelapsie ogarniemy. Tak też ogarnąłem właśnie fortunę na motyce, więc będzie nam łatwiej ziemniaki zbierać dla villagerków. Mega wielki villager rozmnażacz.
I to pole dla villagerów tutaj zrobimy sobie ładnie, o. Musi być ładnie skopane. Ogólnie e, dzięki za komentarz, chyba to był Fabia Koterbski albo ten drugi Irek. E, albo to był Big King, nie pamiętam, któryś z tych trzech. Napisał mi, że sugerował, że odcinki najlepiej robić od piętnastu do dwudziestu minut. Tak, ja to wiem. Że to są też lepszy czas oglądania, bo są dłuższe w sumie i a takie dziesięć minut z, z szybkim timelapsem, no to w sumie rzeczywiście. Tutaj na razie to zabudujemy sobie w ten sposób, bo nie mam jeszcze plantacji drewna, a chciałbym już tutaj mieć ten breeder tak prowizorycznie zrobiony. Ten się go jakoś uporządkuje. Na razie zrobimy tak, żeby był tylko zarys tego villager breedera, a potem to się zrobi mm, jakoś bardziej, e, wiecie, sensownie, nie? Chodzi o to, żeby właśnie był ten jakby zarys, żeby było to ogarnięte. Tutaj by była sekcja z łóżkami. No i gdzieś dotąd by było pole, nie? Tu zaorać sobie teren. Czy tam się mały villager zrobił? Chyba się zrobił. No i mamy to pięknie tutaj. Tu sobie ogarniemy to, żeby to fajnie wyglądało. Żeby to mie- miejsce było dosyć wiadome, jak to będzie wyglądało. Na tym stonie damy im łóżka.
Zaraz będziemy mega dużo produkować. Mam mega dużo wełny, bo sobie owieczki, jak dobrze na poprzednim odcinku pamiętacie, zrobiliśmy sobie wełnę, yy, no owce, więc zagrodę z owcami ja je też yy, porozmnożyłem, porozmnażałem przed tym odcinkiem, więc na pewno jest ich więcej i będzie większa moc yy, produkcyjna na potrzeby tego breedera. Więc tak też zrobimy. Yy, tutaj sobie to miejsce pod ten breeder przygotuję. A na którym z live'ów będziemy budować, bo mi się wydaje, że odcinki z pokazywania tylko zmian na tym świecie to tak troszkę wyglądały słabo. A jednak jesteście ciekawi też procesu tworzenia świata, więc myślę, że będzie, że z hardcora też będziemy robić timelapsy, bo ogólnie te timelapsy z budowania wam się bardzo podobają. Jak patrzę po y, oglądalności, to właśnie nawet z tego drugiego, z Creative'a przecież ta seria Creative, którą prowadzimy, to też... Oj, zepsułem tutaj coś. Dobra, te lewitujące gówna tutaj sobie usuniemy. O, to jakiś, o, węgiel, to nam się przyda. Tutaj na razie tak, wiecie, dirtem to brzydko zrobimy, ale żebyśmy już mieli skąd brać villagerów, jak będziemy robić trading halla. I tak dziękuję Oskarowi też, official, za... Mm, Oskowi dziękuję za to, że mnie docenia w kwestii villagerów. Bardzo, bardzo mu za to dziękuję. No to się chyba tutaj w ogóle wyrówna do tego poziomu i... Hmm.
Tu można by nad tym breederem troszkę tutaj teren podrównać. O! Jeszcze to zalepić, żeby tutaj y, moby nie wchodziły. Bo nie, nie chcielibyśmy mieć przygody, że jakiś zombie nam tutaj... Tutaj nie wiem, co w tamtym pomieszczeniu wykminie. Na pewno coś wykminimy. Mm, tutaj zrobimy sobie ciach. O. <clears throat> Wiem, taki trochę chaos tu robię. Ale chcę to na szybko mieć odcinek już gotowy. Prawdopodobnie we wtorek ten... Nie, na wtorek to trzeba nagrać single domino playera. To jutro sobie na... Dobra, idziemy sobie spać. Tu nawet... O, do starego breedera można by pójść. Hmm. Teraz ja te wszystkie łóżka stąd polikwiduję i one pójdą w tym miejscu. <gasps> O nie, siekierę moją wywaliłem, Boże. Przenoszę te łóżka im. Jezu, to jest ten golem. No, zejdź golemie, głupi.
O, cztery rzędy łóżek to będzie wystarczyło. I te wszystkie wyra przeniesiemy tutaj. Ale ogromna ilość łóżek, ja nie mogę. Sobie zjem. I przeniosę te łóżka.
Witam, witam was, witam po timelapsie. Niestety nie powie... E, szko- przepraszam, że tak powiedziałem, że e, wezmę te łóżka i je będę przestawiał i nagle odpaliłem timelapsa, ale chciałem zobaczyć, ile mi się nagrywało. E, I tak stwierdziłem, a dobra, może w końcu nie będę mówił o timelapsie, bo to też e, jest, e, byłoby nieco e, może przynudzaniem, więc mm, Wiadomo, że w jakimś fragmencie będzie timelapse, to już tego nie musiałem mówić. A też yy, i, i a też właśnie yy, po co cały czas to mówić, że widzimy się po timelapsie, jak wiadomo, że będzie. E, no i co? No zrobiłem tutaj jakby obudowanie tego, żeby to nie było takim brzydkim stone'em i dirtem. Tutaj ten dach. I tutaj, gdzie są te mm, przestrzeń pusta, będę musiał ogarnąć pełno villagerów. Właśnie będziemy ogarniać villagerów e, od szkła, czyli tych mm, librarianów. I ogarniemy sobie tu librarianów. Tutaj troszkę ziemniaczka ogarnąłem też dla nich, żeby mieli. Ogarniemy librarianów i wtedy to sobie na live'ie, czy kiedy, kiedyś skończymy. Więc trzeba by szybciutko robić trading halla. Niech się tu, albo tych jakoś wykorzystamy, bo tu jeden już miał w ofertach szkło. Ten nawet nie jest taki rozwinięty, ale ten miał dużo szkła. Więc to, co dałem radę, to tutaj wyłożyłem. Mamy nowy villager breeder. No, <laughs> przeogromny. Musicie przyznać, że jest przeogromny. Ogromna ilość łóżeczek, tutaj ogromne pole. Więc myślę, że wam się będzie podobał. Ja jeszcze może jakiś design lepszy wymyślę dla tej ściany tutaj. Na razie to jest tak, wiecie, żeby to było, żeby to jakoś nie, szpe-, nie, nie wyglądało tak szpetnie, że sam, e, że takie byle co dirt i, i ten, i stone, więc lepiej to drewno tutaj już chyba wygląda, to jeszcze się tutaj zapełni i ogarnie się też ten teren wokół. Tak więc co, ja wam bardzo dziękuję za odcineczek, trzymajcie się, no i cześć, miłego dzionka.